Pierwsze chwile w Mexico City. No nie było czasu nic nagrywać po drodze, bo mieliśmy tylko niecałą godzinę na przesiadkę, a czternaście osób trzeba było przeprawić przez granicę i się przesiąść, więc nie było czasu teraz. Zaraz się odprawiamy przez granicę, przejdziemy i jedziemy na kolację. I tam już się zacznie dopiero relacja. Przeskakujemy trochę z lotniska na dzień kolejny. Jesteśmy w mieście Meksyk, jeszcze wszystko śpi, jest godzina siódma. <clears throat> Spać nie mogłem i tak wstałem, mówię, poopowiadam coś do was. Em, zaraz wam pokażę filmiki ze wczorajszej kolacji na placu Garibaldi. E, byliśmy w Tempa, w restauracji, najstarsza na placu Garibaldi, najbardziej taka klasyczna, taka legendarna. Nie wiem, do czego by to porównać w Polsce, co jest, bo no bo tak, na muzyce się nie znam, e, więc mamy wieczór za sobą, ja tylko trzy i pół godziny spałem, bo tutaj wrażeń było, wymiana walut. E, co mogę podpowiedzieć? Wymieniać walutę najlepiej e, na lotnisku oczywiście Benito Juarez, bo waluta jest, kurs jest o wiele lepszy. E, jak w ogóle nigdzie indziej, nie? No bo przeważnie wymieniając na lotniskach waluta, kurs nie jest dobry, tam jest, ale idź do kantoru, nie do banku, bo to jest formalności, zajęły nam wczoraj prawie dwie godziny, to była masakra. E, no ale teraz troszeczkę uczestnicy zobaczyli, jak wygląda Meksyk tak naprawdę, bo tak wygląda Meksyk. Biurokracja jak trzeba. E, no i tak po prostu jest. E, no i wczoraj mieliśmy bardzo fajny wieczór, wróciliśmy późno. Ja już w sumie spać nie mogłem, bo to wiadomo, wrażenia jest fajnie. E, wyspany jestem, e, no i tak zszedłem na dół i zaraz wam jeszcze na pewno pokażemy coś. E, teraz zaraz wam pokażę, jak wygląda samo miasto Meksyk z dekoracjami już chyba mi się wydaje, święta zmarłych. Tu widzimy takie kapliczki małe, już tutaj są złożone dary, piwko, Coca-Cola. O, bardziej to są takie dekoracje, dekoracje hotelu, ale powiedzmy tak wyglądają naprawdę. Cygara, ale no to są plastikowe akurat takie dekoracje, ale ludzie naprawdę tak robią. Proszę bardzo. Jest i dekoracja, tu ja. Jesteśmy w miejscu, niedaleko miejsca, gdzie był ostatni budynek wodza Azteków, Montezumy, e, czyli teraz pałac prezydencki. No jesteśmy w miejscu, gdzie jest pełno szamanów teraz, oni sobie tutaj czarują. Niedaleko była właśnie świątynia deszczu i, i, i wojny. No i dalej tutaj czarują nasze dziewczyny.
Moment, jeszcze o z katedrą, fajnie, teraz.
No jest klimat.
Kontrabando. Kolejny dzień atrakcji. Poza tym, że co chwilę mamy mariachi przez przypadek, to lot balonem o wschodzie słońca. Za parę minut wyruszamy. Już dmuchają balony. Bardzo jestem podekscytowany. Tu są ciarki, są emocje. To jest piękne w tych podróżach, że właśnie coś takiego można nowego przeżyć. Co wyjazd, coś nowego, jest pięknie. No i dmuchają, już dmuchają. Kawka i jedziemy dalej.
I'm so far away from home, in this desert of regrets. Never thought that I would have to let you go. Tell me, how can I forget? If I could travel back in time, I'd lay a blanket full of stars to brighten up the darkness of our sleepless nights. I'd find a way to make you smile. But I will break your fall, even if you don't love me, even if you don't love me. I will break your fall, even if you don't love me, even if you don't love me. Words like water in my hands. I guess there's nothing left to say. Never thought that I would have to Let you go. I wish that I could make you stay. But I will break your fall, even if you don't love me, even if you don't love me. I will break your fall, even if you don't love me, even if you don't love me. I will break your fall, even if you don't love me, even if you don't love me. I will break your fall, even if you don't love me, even if you don't love me.
Samego Teotihuacan nie będę wam już pokazywał po raz kolejny, bo w linku pod filmem możecie znaleźć z poprzedniego odcinka e, wszystko o tym miejscu. E, a więc no nie będę się tutaj na kanale dwa razy powtarzał na ten sam temat. No myślę, że ten, ten lot balonem to dzisiaj to przebił wszystko, to już jakby nawet uczestnicy mówią, że dalsza część wyjazdu już nawet nie musiałaby się realizować, no bo już nie ma po co, to co, co widzieliśmy, to przeszło wszystkie rozumy po prostu. Bardzo ciekawe miejsce Teotihuacan, pewnie można by gadać dużo. Nasz przewodnik Dawid jest archeologiem, no to opowiada nam tu mnóstwo rzeczy. Bardzo ciekawe miejsce, warte zobaczenia. Idziemy jeszcze w miejsce, gdzie będziemy się wspinać na piramidę, aby się poczuć trochę jak w filmie Apokalipto.
¡Vamos, Ilhuica! ¡Vamos a Cracovia, Toruń, Poznan, Wadowice, Varsovia! ¡Vamos, Ilhuica! ¡Vamos, mi hermano! ¡Vamos!
Po przygodach w Mexico City jedziemy, jesteśmy w Puebli. Wchodzimy do pierwszego punktu, do kościoła. Tutaj już widzę, Dawid organizuje wejście. No i będziemy wchodzić.
Miasto Puebla powstało, e, tak głosi legenda, e, po biskup, e, biskupowi przyśniły się anioły, które mówiły, aby stworzył społeczność. I przyszedł tutaj w miejsce, gdzie jesteśmy, w Puebli, e, i założył kościół. I początkowo to miasto nazywało się e, Los Angeles, Los Angeles de Puebla, czyli miasto aniołów. E, legenda czy historia też głosi, że przy budowaniu katedry przywieziono dzwon, zostawiono go na noc i rankiem był już on na swoim miejscu. Nie wiadomo jak, nikt nie wie, jak ten dzwon został tam zaniesiony. Teraz jesteśmy na ulicy takiej słodkości, wszędzie pełno słodyczy. Cóż, już wam coś pokażę. Dekoracje z okazji święta zmarłych, czaszki, napis Puebla, czaszki, czaszki, czaszki. Po długiej podróży dotarliśmy do Oaxaki, mojego ulubionego miasta w Meksyku. Mamy piękny księżyc. W ogóle atmosfera, pogoda sprzyja świętu zmarłych. Jechaliśmy tutaj uff, z osiem godzin plus zwiedzanie Puebli. To był bardzo intensywny dzień. Es no más abierto? No más abierto? Ok, ok, gracias, muchas gracias. Wy, wypędzają mnie z tarasu. Ale tu jest, kurczę, nie no, Oaxaca to będzie inny w ogóle poziom. Meksyku, Puebla, Mexico City to jest miasto, metropolia. Tu mamy miasto wielkości Lublina. No i zupełnie inną atmosferę, taką trochę bardziej filmową bym powiedział. No nic. Czas spać, bo jutro będziemy świętować długo święto zmarłych. Zobaczyć swój pokój, bo jeszcze nie ma czasu się przyjrzeć. Gdzieś klucz miałem, bo tutaj jeszcze trzeba biegać. Inne rzeczy załatwiać. Mam, mam. Mam czy nie mam? Wszystko jest dobra. Jedyneczka jest. Uff, jest pięknie. To tyle, jeśli chodzi o pierwszy odcinek z Meksyku. W kolejnym pokażę Wam ujęcia stricte z filmu Coco, jeśli ktoś oglądał z bajki. Zrobi się bardzo filmowo, a z racji tego, że w Oaxace, w najbardziej tradycyjnym miejscu w Meksyku, będziemy świętować właśnie Dia de los Muertos. Za Wasz czas bardzo serdecznie Wam dziękuję. M M w podróży, dużo zdrowia, dużo zdrowia.